No dobrze, no myślę, że dla mnie sam ważny jest sam start w tej chwili. Nie spodziewam się sam wiele, ale myślę, że potrzebuję trochę kilometrów, kilometr po kilometrze, żeby przede wszystkim głowę uspokoić. To jest najistotniejsze, przynajmniej to, co widzę w tej chwili po odcinku testowym. No i fajnie, myślę, że fajnie. Jak, jak przyjdzie ten moment i złapię ten rytm, to powinno być dobrze. Ale kiedy go złapię, to zobaczymy tak naprawdę. I... Więc mówię, że nie atakuję.
Mhm. E, Czy oprócz tego odcinka testowego dzisiejszego gdzieś jeszcze miałeś okazję jeździć?
Eee, tak, przed samym rajdem nie. Dwa tygodnie temu odbyłem ostatni test. Eee, zrobiliśmy trochę kilometrów na testach i myślę, że one były bardzo potrzebne. Na oswojenie się z samochodem, bawienie się przede wszystkim z ustawieniami samochodu, są bardzo istotne w S dwa tysiące. No poznaję go coraz lepiej, no i mam nadzieję, że krok po kroku wracam. Pewnie przyjdzie taki moment, że osiągnę, osiągnę, osiągnę ten, osiągnę starą formę. Bardzo bym chciał. Kiedy zobaczymy.
Mocna stawka się szykuje.
Tak, myślę, że rajd będzie bardzo mocny. No, szkoda, że się nie czuję na siłach, żeby się za bardzo włączyć w rywalizację. No ale cóż, no. Mam nadzieję, że przyjdzie moje pięć minut.